Naszym celem była budowa zespołu, który będzie walczył. I mam nadzieję, że tą walkę dzisiaj pokazaliśmy na boisku, bo zarówno pierwszego seta chyba sześcioma punktami przegrywaliśmy, odwróciliśmy w tiebreaku. E, również trzy albo cztery punkty miał zespół z Rzeszowa przewagi. Odwróciliśmy i mam nadzieję, że to samo będziemy pokazywać na hali. To, że w żadnym momencie się na boisku nie poddamy i to jest jakby naszym, naszym głównym celem. Natomiast wiadomo, jest to tylko, e, tylko zabawa, natomiast no, żeby się dobrze bawić, to lepiej wygrywać, więc staramy się wygrać co się da. Zaczęliśmy w poniedziałek, e, pierwszy tydzień e, przygotowań, troszeczkę żeśmy się rozdzielili na dwie grupy. Zespół, który przyjechał tutaj, miał e, dwie jednostki treningowe na e, boisku do siatkówki plażowej. Pozostała piątka trenuje na hali. E, Wiadomo, w tym okresie przede wszystkim pracujemy nad e, siłą, motoryką, e, wytrzymałością i techniką naszą, techniką indywidualną. Jeszcze taki ten okres potrwa przynajmniej trzy tygodnie. Później z każdym dniem, z każdym tygodniem coraz więcej będzie przewagi siatkówki nad siłą czy motoryką. Pierwsze mecze sparingowe mamy zaplanowane pod koniec sierpnia z zespołem z Gdańska. Od września już praktycznie co tydzień wchodzimy w, w sparingi. Niestety przez pandemię nie byliśmy w stanie tego wsparcia bezpośredniego na hali zobaczyć. Czuliśmy to wsparcie na pewno w mniejszym wymiarze gdzieś pod halą przez kibiców, ale liczymy, liczymy bardzo na dużą grupę kibiców. Mamy nadzieję, że nic nie przeszkodzi, aby na dzień drugiego października, na pierwszy mecz hala wypełniła się po brzegi kibicami.
Pozbieraliśmy kogo mamy. E, Rafału Buszkowi daliśmy trochę, no nie braliśmy jego tutaj, żeby spokojnie dochodził, ćwiczył i na spokojnie przygotowywał się. Od szesnastego zaczynamy przygotowania do sezonu. Tak, oczywiście chłopaki dojadą jeszcze i będziemy taki skrócony trochę skład mieli. Trochę będzie skomplikowane na treningach, ale postaramy się wyciągnąć z tego maksymalnie, żeby było na korzyść dobrego treningu i jakoś, jakościowego treningu. Przyjechaliśmy tutaj, chcieliśmy spisać się jak najlepiej. Dwa, dwa mecze udało nam się w pierwszy mecz w końcówkach z Wrocławiem wyciągnąć z bardzo dobrym zespołem, następny dzień z Jastrzębiem, który bardzo dobrze się prezentuje i w tamtym sezonie, i, i teraz na tym turnieju. Dzisiaj też pokazali Lublin, że potrafi wygrywać z nami też. No, mieliśmy pierwszy set też bardzo mi szkoda, bo uciekła nam, jak to mówiąc, ta przewaga, która była bardzo duża.
I później jakoś odnaleźliśmy, ale to trzeci set jest taki, że to jest loteria i po prostu nie dali rady i Lublin zasłużenie wygrał, a my będziemy teraz na spokojnie jechać do hotelu, przygotowywać się na jutrzejszy mecz i będziemy troszeczkę ciężej mieli, żeby trafić do półfinału.